Dzisiaj chałwa w roli głównej, będzie pysznie.
O, pieguska robisz?
A puknij się, piegusek to z maku, a to jest chałwa.
A ja myślałem, że będzie piegusek z chałwą.
Żaden piegusek, to będzie chałwowiec, pyszne ciasto bez pieczenia.
Co to za ciasto bez pieczenia? Nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy 200 g chałwy waniliowej, 250 g serka mascarpone, 300 g śmietanki 30, mleko do namaczania biszkoptów, około 200 g biszkoptów, łyżka cukru pudru i garść prażonych pistacji niesolonych.
No to z tego ci wyjdzie jakieś dubajskie ciasto bez pieczenia.
Dubajskie smaki to już niemodne, teraz chałwa rządzi. Robię. W wysokim naczyniu ubijamy śmietanę. Do ubitej śmietany dodajemy łyżkę cukru pudru, dodajemy serek mascarpone, dokładnie mieszamy. Do masy dodajmy pokruszoną chałwę. Całość dokładnie mieszamy. Ale będzie pyszny deser. Dolną warstwę biszkoptów delikatnie moczymy w mleku. 2/3 masy wykładamy na biszkopty. Układamy kolejną warstwę biszkoptów, nie moczymy. Na wierzch wykładamy resztę masy. Na koniec posypujemy posiekanymi pistacjami i wstawiamy do lodówki na kilka godzin do stężenia. Pyszny chałwowiec gotowy. Marek!
Jestem bardzo ciekawy połączenia tych smaków.
No to próbuj!
No, powiem ci, że wygląda bardzo ładnie. Jak tak samo smakuje, próbuję. Marzena. To będzie idealny ciasto na święta.
Na święta jak najbardziej, ale nie tylko.
Piegusek jest rewelacyjny, ale to jest jeszcze bardziej rewelacyjne.